Kochani, jesteśmy w tej chwili przy porcie. Jak widzicie, tutaj jest port. Widzicie, no co wy widzicie? Widzicie jedynie żagle. A w ogóle ta dzielnica, na której w tej chwili jesteśmy, to jest dzielnica portugalska. I tutaj jest zaraz główna ulica na tej dzielnicy i właśnie my tam idziemy, bo chcę Wam pokazać dzielnicę portugalską i coś Wam na ten temat może powiedzieć. Tutaj w latach 70. zaczęli napływać Portugalczycy, jak i Hiszpanie, ponieważ tutaj były bardzo tanie mieszkania, bo to przy porcie, dzielnica portowa, więc były bardzo tanie mieszkania, więc oni się tutaj osiedlali. I to nie tylko dlatego, że ceny mieszkań były tanie, ale port i praca w porcie. Więc mieli blisko do pracy i czekajcie, w którą stronę mam iść? No tutaj po tej stronie chyba pójdę. Nie, na drugą stronę przejdę, bo tam będzie trochę chłodniej. No więc w latach 70., jak już mówiłam, zaczęli tutaj napływać Portugalczycy i Hiszpanie. No i zaczęli otwierać restauracje, no bo chcieli swojskie jedzenie jeść. To jest rzeczą normalną. No w tej chwili, aha, jeszcze wrócę tutaj do tego, co było kiedyś. Kiedyś w ogóle tutaj i niedaleko portu, troszeczkę dalej od tego miejsca, w którym jesteśmy, było 40 albo 42, teraz nie wiem dokładnie, albo 40, albo 42 były tak zwane knajpy portowe. W tej chwili, moi drodzy, pozostały tylko dwa. Muszę zejść, bo samochód jedzie. I w tej chwili nie ma tutaj tylko i wyłącznie portugalskich restauracji, chociaż jest ich większość, ale jest też brazylijska, jest włoska. Parkować tutaj, jakbyście chcieli się wybrać samochodem, to raczej jest ciężko, ale tak na końcu tej uliczki, to jest niedaleko stąd, jest bardzo duży parking, gdzie można, no oczywiście płatny, gdzie można samochód zostawić. Jest on wielki, więc zawsze są miejsca.
No i jak widzicie, wszędzie, wszędzie pełno ludzi. No a my w niedzielę, tą, która była, byliśmy tutaj jeść. Byliśmy jeść u Brazylijczyka. Pyszne jedzenie, z tym, że muszę Wam powiedzieć, ceny tutaj są bardzo drogie. Ceny są naprawdę drogie. Nawet jak na hamburskie warunki. To ceny są naprawdę drogie. No i tak tutaj wygląda. No widzicie, tam prosto na końcu uliczki widać też maszty. No, tam już jest port. Jesteśmy zupełnie przy samym porcie. Nawet ładnie tutaj. I tutaj po lewej stronie zaraz zaczną się cztery kościoły. Tutaj jest restauracja brazylijska. Właśnie tam byliśmy jeść w niedzielę. I tutaj mamy kościoły. Tutaj jest fiński kościół. O, widzicie flagi fińskie. Tutaj jest fiński. Czytałam, że są cztery kościoły, a jak widzę, są tylko trzy. Następny jest norweski. Norweski kościółek. To jest właśnie ten tutaj, z tą zieloną wieżą. To były kościoły budowane bardzo, bardzo dawno temu. One są na początku lat 1900 roku, a duński chyba jest jeszcze wcześniej budowany. No, żeby marynarze mieli możliwość modlenia się, mieli swoje kościoły tutaj. To są kościoły ludzi morza. Tu jest właśnie duński.
A na prosto jest wjazd do garaży. Tak jak mówię, jak ktoś przyjedzie samochodem, no to może tutaj zaparkować. No i ten duński jest, o proszę, 1875 rok. Więc to są stare kościoły. Tutaj jest właśnie wjazd do garaży. Na parkingu. I tutaj jest właśnie bliziutko do kościoła Świętego Michała. To jest ten, on jest tutaj właśnie przed nami. O, wieżę widać. To jest znak rozpoznawczy dla marynarzy, że przepływali koło Hamburga. Teraz zobaczcie na pogodę. Jest dzisiaj naprawdę pięknie, a do wczoraj późnego wieczora padało. Od 27 czerwca, jak zaczęło padać, to padało do wczoraj. Dzisiaj jest piękny dzień, mamy 22 stopnie. To widać zresztą, ale od jutra ma być znowuż ochłodzenie i deszcze. Lubię takie spokojne miejsca. A tam z tyłu, między tymi, tam z tyłu to jest ta nasza słynna filharmonia. To jest chyba najbrzydsza i najdroższa, to jest chyba najbrzydsza i najdroższa budowla. No nie powiem, że na świecie, ale na pewno w Europie. A, o, piknik robią ludzie, skrzynki z piwem. A napiłabym się zimnego piwa. Grill. A. Halo. No.
I jak Wam się tutaj podoba? Mnie się bardzo podoba. Moja wina. Ale rowerzyści są okropni u nas. Wszędzie mają pierwszeństwo. I nie ominie cię, tyle miał miejsca, jechał z tyłu za mną. Tyle miał miejsca, nie ominął, tylko musiał mnie trzepnąć. A gdyby się przewrócił, musiałabym płacić odszkodowanie. Madison.
It is like it's very liberal, it's very like this is
No, kiwa, o, tak, tak kiwa, tak kiwa, widzicie? Żeby przyjść w tą stronę.
Mamy grecką restaurację. Karamba. Ryby i mięso podają.
Y lo entiendo.
Oye, no tenéis billetes más pequeños, ¿no? Como 5 euros.
No widzicie tutaj na tym portugalskiej dzielnicy jest pełno restauracji. Nie tylko na tej głównej ulicy, którą szliśmy, ale wszędzie. Patrzę, czy ktoś mi tutaj w tyłek nie wjedzie z tyłu. Wino, specjalności wina. Tak, też portugalskie. Mamy portugalskie specjalności wina. Owoce morza, ryby i mięso tutaj podają w tej restauracji. No.
No, wróciliśmy tutaj, gdzie są te kościoły. No ja czytam, że są cztery. Być może, że razem z tym świętym Michałem to są cztery. Bo dopatrzyłam się tutaj tylko trzech. No trudno. Będzie mi słoneczko w plecy świeciło i to będzie bardzo dobrze.
Babyfahne und Mutterfahne. Mama, Baby.
Guzik nie świeci mi w plecy, tylko świeci mi w oczy. No ale o takie ceny sobie popatrzcie. Nie, idę na drugą stronę, bo za gorąco tutaj. Tutaj jest hiszpańsko-portugalska.
W środku nikt nie chce siedzieć. Jak taka pogoda, to tylko na dworzu. Tutaj macie ceny na dwie osoby. Tutaj napoje i sangria. Halo. No. I to była też hiszpańska. I teraz idziemy dalej. Będziemy stąd wychodzili pomału i pójdziemy teraz na... I to jest włoska. I pójdziemy teraz na S-Bahnę, na metro. O, tutaj była też włoska, ale zbankrutowała. Azja też zbankrutowała. No wiadomo. To jest Viertel portugalski. Portugalia, Hiszpania, Brazylia. To tutaj pasuje. A ja będę się z wami żegnała teraz. Chciałam wam tylko pokazać troszeczkę ten portugalski, tą portugalskie osiedle tutaj, jak to nazwać, dzielnicę. Więc to zrobiłam. I jeżeli będziecie kiedykolwiek w Hamburgu, to zapraszam Was również tutaj, polecam, bo to są ciekawostki naszego miasta, to jest to, co można obejrzeć.
Ulica, tutaj macie nazwę tej ulicy. Widzicie? Dietmar Koel Straße. I do zobaczenia. Pa.